Siema, mówi Marcin Kryński. Wracamy do wyzwania Dzień za funta. Szczerze mówiąc, nie jestem zbyt szczęśliwy, bo to, co będę jadł, woła o pomstę do nieba w stosunku do ostatnich dni. Ale zobaczmy. Więc tak, to było to zacne opakowanie. A przyrządzone zgodnie, zgodnie z instrukcją. pięć minut w mikrofali. A to jest efekt finalny. Oh, yeah. Dobra. Pamiętajcie, oddawajcie do recyklingu, tak, dbajmy o środowisko. A my za chwilę sobie porozmawiamy o tym, jakie to są fantastyczne i wspaniałe walory smakowe tego pożywienia z Tesco. To bodajże kosztowało sześćdziesiąt dziewięć pensów, a stół, stół, z którego zjadam, jest taki brudny, że większość z Was ma czystszą toaletę. Ale jak czyste są toalety brytyjskie, dowiesz się z jednego z moich materiałów. Zapraszam do subskrypcji kanału. Koniecznie wciśnij dzwoneczek. Bądź na bieżąco z polską patologią w Wielkiej Brytanii. Dziękuję bardzo.